Just want more and more freedom and love. What he's looking for, freed from this.
Tak chciałem moi drodzy, ja nazywam się oczywiście xKenzi. W dzisiejszym materiale pokażę wam przeglądarkę gamingową. Jakkolwiek to brzmi, to tak, jest to przeglądarka gamingowa, ale za chwilę sobie o niej porozmawiamy. Założę się, że dziewięćdziesiąt procent z was posiada klawiaturę gamingową czy też myszkę. Na pewno słyszeliście o fotelach gamingowych, słuchawkach gamingowych, monitorach gamingowych czy też obudowach do komputerów, które również mają miano gamingowych. Również jestem w stanie stwierdzić, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent z was nie wiedziało o tym, że istnieje coś takiego jak przeglądarka gamingowa, bo właśnie na taki pomysł wpadła Opera. Dobrze, więc jesteśmy już sobie w Operze G X, bo tak właśnie nazywa się owa przeglądarka gamingowa. Na pewno zadaliście sobie pytanie, dlaczego przeglądarka ma miano gamingowej. Na to pytanie sobie zaraz odpowiemy, ale pierw przejdźmy do samej przeglądarki. Na pierwszy rzut oka zrzuca nam się bardzo ładny interfejs, który możemy dopasować sobie według uznania. Po kliknięciu w opcję łatwa konfiguracja w prawym górnym rogu ukazuje nam się naprawdę ładne okienko z konfiguracją, gdzie możemy oczywiście ustawić sobie kolor podświetlenia przeglądarki z podstawowymi kolorami lub tworzyć własne odcienie w trybie rozszerzonym. Opera umożliwia nam zmienianie tła z galerii, którą nam preferuje. Możemy również dodawać własne tło. W okienku znajdziemy rozmaite animacje najechania na ikony, a mianowicie poduszkowiec, wyjazd i błysk. W sektorze wygląd mamy cztery opcje. Pasek zakładek, pokaż podpowiedzi szybkiego wybierania, pokazuj aktualności, pokaż pasek boczny. Następnie mamy funkcję, gdzie możemy włączyć sobie dźwięki przeglądarki i ustalić ich głośność oraz wiele bardzo fajnych opcji. Na samym dole mamy zakładkę, gdzie mają zapisywać się nasze pliki, czyszczenie przeglądarki, czy też importowanie haseł i zakładek. Przejdźmy do lewej strony przeglądarki, gdzie znajdziemy sidebar. Jedną z moich ulubionych opcji na sidebarze jest tak zwany Gaming Corner, gdzie znajdziemy sklep z grami oraz informacje o nadchodzących premierach. Nad grami możemy dostosować sobie, na jaką konsolę lub na jakie oprogramowanie komputera szukamy gier, a mianowicie Xbox, PlayStation czy Nintendo Switch. Oprogramowania to Windows, Mac, Linux, iOS czy też klasyczny Android. Nie byłbym kompletnie sobą, jeśli nie wspomniałbym o aktualnościach, czyli jak sama nazwa wskazuje, oznacza to wszystkie aktualizacje do gier, informacje rozrywki czy też technologii. Poniżej znajdziemy również zakładkę G X Control, gdzie na ten moment mamy dwie opcje. Pierwsza to limiter RAMu, czyli nic innego jak ustalenie procentu RAMu, który może zużywać nam Opera G X. A druga to limiter C P U, co działa na tej samej zasadzie jak poprzednia. Na sidebarze znajdziemy nie tylko wcześniej wspomnianą opcję Gaming Corner, ale i wiele opcji, a w tym rozszerzenia, których interfejs prezentuje się tak samo dobrze jak pozostałych. Podsumowując, to nigdy nie widziałem tak łatwego dostępu do sklepu z grami oraz opcji rozszerzeń, nie zapominając oczywiście o bardzo ładnym interfejsie. Na pewno największym plusem tej przeglądarki są wcześniej wspomniane limitery. Nigdy, ale to przenigdy nie spotkałem się z czymś takim. W Operze znajduje się jeszcze więcej opcji niż przedstawiłem na odcinku. Jeśli chcecie je poznać, pobierzcie ją z linku w przypiętym komentarzu. I takim oto akcentem kończymy dzisiejszy materiał. Mam nadzieję, że wam się spodobał i zostawicie łapeczkę w górę oczywiście. I przypominam jeszcze, że jeśli wbijemy do końca wakacji dwieście subów, to organizuję konkurs o dwadzieścia złotych PaySafeCardem. Także no myślę, że warto. Także to trzymajcie się, cześć, do zobaczenia, yo!
Do mnie dobry chłopak albo gość z blantem. Przy mnie zesy dusi pali nawet Ghost Rider.